Witamy serdecznie na konferencji prasowej dotyczącej podejmowanej dzisiaj na sesji Rady Miejskiej uchwały odnośnie likwidacji ZOZ-u Palma. Razem z przewodniczącym klubu Sylwestrem Pawłowskim oraz przedstawicielami załogi tejże placówki. Jesteśmy przed głosowaniem i chcemy oświadczyć, że będziemy głosować jako klub Sojuszu Lewicy Demokratycznej za tą uchwałą, a za tą decyzją jest kilka przesłanek. Między innymi rozmawialiśmy przez długi okres czasu razem z pracownikami, spotykaliśmy się ze związkami zawodowymi, ale również z mieszkańcami, tak aby podjąć tą decyzję. Chodziło nam głównie o kontynuację zatrudnienia pracowników i jak wynika z tej uchwały, takie zapewnienie jest. Pracownicy zgodnie z kodeksem pracy podpiszą porozumienie i przejdą i będą dalej pracować w Centrum Medycznym Rydygier. Również istotne było dla nas dotychczasowe świadczenie usług na tym samym poziomie, tak aby mieszkańcy nie odczuli tej procedury likwidacji i włączenia komórek organizacyjnych do Centrum Medyczne Rydygiera. Ale również istotne było dla nas to, że placówka ta będzie bardziej konkurencyjna w przeddzień kontraktacji, będzie posiadała własny szpital, usługi rehabilitacyjne i również usługi ambulatoryjne i o to nam chodziło i te czynniki trzy głównie zaważyły na tym, że podejmiemy dzisiaj po prostu decyzję, aby zlikwidować tą placówkę, co likwidacja nie mówi o tym, że będzie zlikwidowane, tylko wyjęcie tych komórek i włączenie ich do Centrum Medycznego Rydygiera. A o sytuacji opowiedzą pracownicy tej placówki.
Związki Zawodowe Pracowników Ochrony Zdrowia. My jako przedstawiciele załogi zapukaliśmy do wszelkich możliwych drzwi i dzisiaj już wiemy, że jedynym sposobem, abyśmy zostali oddłużeni oraz to jest jedyne wyjście, abyśmy zostali połączeni do Rydygiera. Przyłączeni do Rydygiera.
W ubiegłym roku byliśmy przeciwko połączeniu ZOZ-u Palma z MPW Śródmieście, ponieważ nie widzieliśmy szansy istnienia dwóch poradni. Natomiast teraz nie ma po prostu innego wyjścia. To jest jedyna możliwość. Proszę?
Cała załoga tak uważa?
Nigdy nie ma jednomyślności, ale większość, duża większość załogi tak uważa.
Najważniejszą rzeczą wynikającą z dzisiejszej uchwały jest po prostu zamknięcie tematu restrukturyzacji miejskiej placówki ochrony zdrowia, w której funkcjonować będzie w przyszłości likwidowana dzisiaj Palma. Otóż Szpital Rydygiera, przejmujący zobowiązania i zadania świadczenia usług medycznych dla rzecz mieszkańców, nie tylko będzie robił to lepiej, ale będzie bardziej konkurencyjny, o czym była wcześniej mowa. I chcę również powiedzieć, że Ta decyzja, która została wypracowana wśród załogi, a więc to, co znalazło zdecydowaną większość, opowiedzenie się za przyjęciem tej uchwały, jest dla nas głównym wyznacznikiem tego, że dziś będziemy również głosować za przyjęciem tej uchwały, w przekonaniu, że świadczenia medyczne na rzecz mieszkańców Łodzi zostaną zachowane na co najmniej takim poziomie i że zdecydowana większość pracowników będzie mogła swoją zawodową przyszłość wiązać z nowym miejscem pracy. Dziękujemy.
Ja jeszcze bym chciała dodać, że jest to jedyna forma na to, żeby zagwarantować pacjentom ciągłość leczenia, a pracownikom ciągłość pracy.